Już by się wydawało, że ktoś tam za mną jest. Już by była głowa, oczy, tyłek, pięta. I nie ma Ulusia jako klienta. No, już by było. Otworzę sobie, a co? Ja nie otworzę, otworzę sobie. O. Zaraz dostanę coś od bota. Jednego hedzika z daleka. Znaczy z daleka. No. Z bliska, z daleka. Tak zwał, tak zwał. Gdzie ci się na telefonie ogląda? To czemu na telefonie oglądasz? Takie olenia ma w sobotę, że nawet ci się nie chce stać do kompa? Cześć, siemanko Krzychu, witam cię. Siemanko, kolenko. Materiał trwa pół godziny, jest po angielsku? O Jezu, to mi się... A nie może skrócić? W sensie to jest materiał, który pokazuje, jak w realu ciężko trafić w głowę, a jak w Tarkowie czy łatwo trafić w głowę, tak? Tak mam rozumieć? Ło, coś tam się odezwało.
Deszczu pada, deszczu, na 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 na. Deszczu pada, deszczu, na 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 na. No dobra, to u mnie sąsiad chyba wierci, mi się wydaje, ty. A mi się wydawało, że jakieś nowe dźwięki dodali do Tarkowa, ty. A to sąsiad po prostu wierci, ty. Mamy jednego gracza. Tak, sąsiad robi dodatkowe efekty, ty. Efekty specjalne! Sąsiad, teraz! <laughs> Wow! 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 <laughs> Wow! Ja to muszę zobaczyć na tym, na powtórce, wiecie? Ja se zobaczę potem powtórkę tego, bo to wow, naprawdę, nie? Nie wiem, czy on przeżył całą serię z FMJ-ów po głowie, czy... Ja nie wiem, co to było, ale muszę to zobaczyć później. Bo ja to muszę zobaczyć, bo mi się coś nie zgadza tutaj. Wydaje mi się, że ja go całą serią rozsmarowałem, a on mi jeszcze nie przeżył, nie? Także ja to będę musiał potem zobaczyć, bo ewidentnie coś mi się tutaj nie zgodziło.
My się potem goniliśmy. W ogóle w nogę dostał tej. <laughs> Dobrze, wziąłem tyle ammo zapasowego. Ale jestem ciekaw, aż będę musiał to zobaczyć potem. Akurat nagrywam ten filmik, więc jak fajnie wyjdzie, to pewnie na YouTubie będzie. Ale będę chciał zobaczyć tą serię, którą w kolesia strzeliłem, bo chyba, że ja po prostu źle widziałem, ale <laughs> wydaje mi się, że dostał fajną serię po głowie. O, dzięki sąsiad za kolejne efekty specjalne. Kolejne takie. Nie wiem, czy to w ogóle słychać, czy nie. Jak coś, to sorry. Ta, po głowie dostał, to ja mu głowę. Ja mu hełm zbiłem. Ale on powinien paść, mi się wydaje, z FMJ-ów, ale zobaczymy. Zobaczymy ten, po tym, jak sobie zobaczymy. Na live'iku, nie? Potem. 63 poziom? Wow. Koleś sobie załadował po 15 ammo lepszego i potem załadował sobie gorsze ammo. No.
Mam nadzieję, że nie słyszycie generalnie tego wiercenia. Miejmy nadzieję. A jak trochę tam słychać jakieś takie wiercenie, to przepraszam. Bardzo. Ale mój sąsiad akurat robi efekty specjalne. Nagrywa efekty specjalne do nowej mapy Street of Tarkov. Tam będzie taka budowa, gdzie będą właśnie tam robić takie. To jest właśnie to. To ktoś u mnie wierci? Ta, sąsiad u mnie wierci. Słyszę, jak tam czasem robi coś takiego i jeszcze mi się biurko trzęsie. Bo to idzie tak, wiesz, po całej ścianie i to chyba gdzieś 2 albo 3 piętra nade mną chyba wierci. Bo to nie słychać tak mocno, to tylko słychać takie, że coś wierci i biurko mi się trzęsie, nie? Lekko takie drży. Batman! No to się chyba koleś zdziwił trochę. Ultima. Weźmiemy ultimkę. O, dzięki bardzo. Przyda się. Przyda się. Przyda się. Przyda się. Reszta się nie przyda.
Przyda się, przyda się. Przyda się. Reszta się nie przyda. No. Graczu, mój kochaniutki. Do czego jest wazelina w Tarkowie? Wazelina w Tarkowie to jest środek przeciwbólowy. To jest środek przeciwbólowy, czyli jeżeli ktoś ci złamie rękę, odstrzeli ci nogę, nie wiem, no cokolwiek zrobi, że twoja postać ma ból, to wtedy właśnie takim środkiem przeciwbólowym możesz uleczyć sobie ten ból. Żeby twoja postać nie miała tych takiego widzenia jakby... Takiego widzenia jakby za mgłą troszeczkę, nie? Troszeczkę za mgłą, bo na przykład masz ból na postaci, nie? No i wazelina jest między innymi takim jednym właśnie medykamentem. Co jest trochę dziwne, że smalujesz sobie wazelinką usta i nagle nie masz bólu, ale tak to właśnie działa. Dobra, wejdziemy sobie do góry. Zobaczymy, co ciekawego tu nas spotka. No, widzę, że przelutowane w większości. Wszystko widzę przelutowane.
Dobra, co my tutaj mamy? O, to tego jeszcze w ogóle nie... A, to jest ta kamera termo. Termokamerkę mamy. To jest ta termokamera do tego. Do tego shotguna, nie? Ciemno wszędzie. Co to będzie? To... Jezu. O. Oj. Tu mamy jakiegoś gracza. Ja boję się tędy schodzić jednak. Pójdziemy sobie od tej strony, bo coś czuję, że ktoś tam gdzieś może być. Się mogę... No, ja jednak do góry idę, jednak w górze było trochę bezpieczniej. Dla mnie mi się wydaje. Do zobaczenia. Hejo, cześć. Au. Musimy sobie zieloną strzykawkę jednak zażyć. Co mam za cień na latarce? Tłumika. Cień tłumika to jest. Ale mnie gracz skaw przestraszył. Nie spodziewałem się tego gracza skawa tutaj. Dostałem jednego strzała z shotguna. Myślałem, że gra skaw kolejny. O, ale banie dostał. Ale to chyba gra skaw, który dopiero co się zrespił. Mamy granata. Chyba gra skaw, który się dopiero zrespił. No, nic ciekawego tutaj nie ma. No to dobra. Dobra, do wyjścia mi się wydaje. Nie kuśmy losu, wyjdźmy wreszcie z tej mapy. Bo ostatnio też właśnie chciałem trochę przykozaczyć. Pod odcinek, jak to się mówi. Żeby trochę więcej pozabijać, żeby było potem więcej lajkaczów. A to tak nie, no potem dostaniesz one tapa i ciebie nie ma. O, dziękuję. Przyda się.
Tak się nie da, lepiej wyjść z tym, co mamy i tyle. Dobra. Rajdzik udany. Teraz tylko zobaczymy, ile jeszcze tutaj generalnie udało nam się zabić. Czekajcie, udało nam się zabić tak. Dwóch graczy PMC i dwóch chyba graczy skawów. Trzech graczy PMC. Trzech graczy PMC i jednego skaw gracza. Albo dwóch skaw graczy. Nie, jednego skaw gracza. Dobra, czyli cztery osoby. Nie, to nie było tak źle na tym rajdzie. Jednak.